Hej, pozdrawiam serdecznie, tu Małgorzata. Dziś przychodzę do Was z taką oto paczuchą, która przyszła do mnie trzy dni temu, ale dopiero dzisiaj ją otwarłam, otwarłam, ponieważ była tak tu zalepiona dość mocno, a nie chciałam już tutaj męczyć się przed kamerą, więc ją otwarłam i po prostu będziemy patrzeć, co jest w środku. Jest to kalendarz adwentowy, który przygotowała dla mnie Ania z kanału Ania Tworzy. I tutaj na górze mam właśnie podziękowania za zakup kalendarza adwentowego od Ani. Gratisowe grafiki, z których powstaną przepiękne karteczki. Tutaj mamy z Craft O'Clocka, z Mintaja, z przeuroczej kolekcji. To są grafiki, a dzisiaj będę i jeszcze napisy mam, o, które przydadzą się do karteczek cudownych. Także przepięknie, dziękuję serdecznie. Cieszę się bardzo. No i oczywiście w środku znajdują się dwadzieścia cztery paczki i każda paczuszka na ka-, na jeden dzień. Więc dzisiaj wybieram jedynkę, bo mamy pierwszy dzień kalendarza adwentowego. Wybieram jeden, odłożę i paczuszkę odłożę na bok. I będziemy otwierać, co jest w środku. W pierwszy dzień. Niezmiernie się cieszę, że jest ten kalendarz adwentowy, ponieważ ostatnio miałam bardzo ciężki rok, więc sprawi na pewno mi on wiele radości i tutaj otwieram i będę się cieszyć razem z Wami. No, kwadratowa paczuszka. I myślę, że tu będzie jakiś bloczek. Przekonamy się jaki. Zobaczymy. Ale nie jest on malutkich rozmiarów, także taki dość spory. I zobaczymy, co to mamy za bloczek. Otworzymy ładnie tutaj paczuszkę.
Zapakowane torebki. Tak jest. Ho, ho. Piękny bloczek Renatki Ludwińskiej z Craft O'Clocka. Cudowny. Tak, on jest naprawdę prześliczny. Prześliczne ma grafiki. Cudowne. Tak, przecudne, przecudne. Nie wiem, czy już pewno wszyscy widzieli ten bloczek, jak on wygląda, w jaki sposób. Bardzo ładny. Cieszę się bardzo, bo, bo naprawdę wiele uroku ma w sobie ta kolekcja. Christmas Everywhere. Myślę, że dobrze przeczytałam. Piękne, piękne papiery, prześliczne tutaj grafiki, no urocze. Nie mam tej kolekcji właśnie w tym rozmiarze. Bardzo się cieszę, bo nie mam jej. To jest najnowsza. Cudowna. I tu mamy drzwi. Kompozycje są mega, mega świetne. I kwiatuchy. No kolorystyka naprawdę cudowna. Renia naprawdę stworzyła piękne wzory. No i reniferek uroczy, ciasteczek. <laughs> Cudownie, dzwoneczki. No kompozycje są mega urocze, mega, mega. No i się powtarza, tutaj jest, to jest, to jest zestaw dwudziestu czterech arkuszy po cztery razy. Super, super. I, i to jest dwadzieścia przecinek trzy na dwadzieścia przecinek trzy i dwieście pięćdziesiąt gram. I to jest bardzo ważne. Super, bardzo się cieszę. To jest dzisiaj pierwszy dzień i, i mega, mega świetny prezent. Kolekcja taka naprawdę no duża. No to na kartki D L-ki w sam raz. Dziękuję serdecznie, Aniu. Świetnie. <laughs> Cieszę się, że wybrałam kalendarz adwentowy, no i będziemy zaglądać do niego już codziennie. Było mi bardzo miło i myślę, że będziecie się cieszyć razem ze mną. Do miłego, pa pa!